Here we go.
Z okazji Dnia Kobiet postanowiliśmy przeprowadzić sondę w naszej szkole i zobaczymy, co sądzą o tym dniu uczniowie. Za co kochamy kobiety?
E, kobiety kochamy za to, że wypełniają pięknem ten zły, brutalny świat i za to, że po prostu są.
Za wszystko.
Nie wiem, za, za nic w sumie. Tak po prostu, one są dziwne trochę.
No nie wiem, za to, że są mądre, ładne, piękne, no i inteligentne.
Tylko za to?
No to raczej tak.
Gotują dobre obiady.
Tylko tyle?
No, w większości.
Oj, no za co kochamy kobiety? E, no nie wiem, za to, że są tutaj z nami.
Nie ma.
Nie ma? Nie. Ale no to dobra, to możemy zadzwonić po nie. Dobra, następne pytanie.
Co wiesz o kobietach?
O, o kobietach nic się nie da wiedzieć. One są ciągle zmienne, ciągle mają jakieś inne humorki i od... cały czas jakąś inną manianę.
No, niezrozumiałe istoty. Nie, roz, nie rozumiem ich w ogóle.
Kobiet? Czemu nie rozumiesz kobiet?
Mm, w ogóle ich ideologii i tak dalej.
E, hmm, co ja mogę powiedzieć o kobietach? Nic nie wiem o nich.
Pochwal, bo się obrażą.
E, no dobra, pochwalę. To y, są piękne, inteligentne oczywiście.
Dobra, koniec kłamstw.
Co wiesz o kobietach?
Tego miało nie być. Tego miało nie być, nie.
Mm, są wredne. To Tak.
Bardzo. Zwłaszcza raz w miesiącu.
Dokładnie.
Tak. A jaki jest twój ideał kobiety?
Ideału jeszcze nie mam, ale myślę, że taka y, pani Socha czy coś, no to...
Może... Pani Socha.
Tak.
Blondynka.
Blondyna.
Musi być.
Musi być, wszystko, tak.
No nie wiem, ważne, żeby była mądra, inteligentna.
A ładna?
Przede wszystkim.
Inteligentna, zabawna. Ma poczucie humoru i ty chyba tyle.
A ładna?
Też może być.
I ładne oczy, ładna buzia, inteligentna.
A jak chciałbyś spędzić Dzień Kobiet?
E, no nie mam pojęcia. Dla mnie to zwykły dzień.
No w sumie ta, czyli co, nogi? Plecy?
Klatka.
Pójdę chyba, albo, albo nie, kupię jej kwiatka, bo już dostała coś ostatnio, to nie, to kwiatka dostanie. Do kina byś poszedł?
O tak, chętnie.
O, to cwane. A skąd się wzięła kobieta?
No, podobno według Ewangelii to od Adama.
A jak z Adama tak wyszła z Adama?
No, przez żebro.
Przez żebro wyszła? A zaśpiewaj Martyniuka.
Martyniuka? Oj, nie umiem.
Dawaj.
A mogę kogoś pozdrowić?
Możesz.
No to pozdrawiam Gosię z trzeciej T G. <laughs>
I Zawiercia?
Od chłopaków z Zawiercia. No i co?
Piosenka dla nich.
Piosenka? La la la. Mm, mm.
Dobra, dziękuję bardzo.